To jest Turck Talk, świat automatyki. Dziękujemy, że jesteście z nami. Nasz podcast to spojrzenie na szeroko rozumianą automatykę i jej zastosowania. Będziemy rozmawiać o konkretnych rozwiązaniach, ale również o trendach i zjawiskach światowych, które zmieniają środowisko produkcji, logistyki i magazynowania. Przyjrzymy się różnym branżom. Spróbujemy zidentyfikować najważniejsze wyzwania, przed którymi stają i poszukamy najlepszych rozwiązań, które będą odpowiedzią na te potrzeby. Naszymi gośćmi będą praktycy, eksperci, naukowcy. Rozpoczynamy Turck Talk, świat automatyki. Tomasz Bazan. Dzisiaj czas na drugą część rozmowy z Bartłomiejem Beszem z Turck Polska. Cześć Bartku, witaj w studiu.
Cześć Tomku, dzień dobry wszystkim.
Rozmawiamy o technologii RFID, czyli o technologii radiowej identyfikacji, która w ostatnich kilkudziesięciu latach bardzo się rozwinęła. Kiedyś stosowana na samym początku u zarania do celów militarnych, można byłoby powiedzieć. Potem nagle okazało się, że można ją zastosować również w przemyśle, w handlu, w produkcji, w wielu, wielu różnych dziedzinach. Dzisiaj w zasadzie jest to już pewien standard. Nikt już nie ma wątpliwości co do tego, że bez RFID niemożliwe jest nowoczesne, szybkie i sprawne magazynowanie, logistyka w dobie przemysłu 4.0. Czy wdrożenie RFID to jest koniec, czy to jest dopiero początek jego utrzymania w przedsiębiorstwie?
Dobre pytanie, temat rzeka i powiem, że to jest początek. To jest początek, dlatego że samo wdrożenie RFID to nie jest tylko instalacja sprzętu. Klasyczne wdrożenie RFID w przemyśle to jest po pierwsze zaangażowanie wszystkich grup interesariuszy w danym biznesie, począwszy od osób, które to RFID będą wykorzystywały. Przykładowo, jeśli wrócimy do tematu z poprzedniego odcinka, często przypadek, który przypominałem, czyli weryfikacja załadunku. Ten załadunek będzie realizował operator, więc umówmy się, żywotnie zainteresowany systemem RFID, jego obsługą będzie operator na magazynie. On być może nawet nie musi być świadomy, że tam to RFID jest, ale jak wykorzystywane jest, co można z tym zrobić, jak ustrzec się błędów, jak najbardziej powinien mieć taką świadomość. Dział logistyki, który wie, co z tym RFID można zrobić, dział IT, który integruje i wszyscy, że tak powiem, do tego samego garnuszka, którzy są przyłączeni, jak najbardziej z tym RFID zaczynają żyć. No i potem pojawiają się, że tak powiem, różne, różne tematy związane z utrzymaniem i rozwojem samego systemu RFID.
A na czym polega to utrzymanie? Czy co jakiś czas musicie odwiedzić taką firmę i zobaczyć, jak ten system funkcjonuje, czy coś wymaga jeszcze usprawnienia?
Oczywiście wdrożenie RFID to nie jest jeden dzień, ale też możemy wyobrazić sobie w harmonogramie wdrożenia, że początkowy punkt końcowy to jest rozłożone na powiedzmy na kilka tygodni czy miesięcy, no ale jest w pewnym momencie taki etap, dobra, uruchomiliśmy system RFID.
No i ten system RFID funkcjonuje w normalnym środowisku klienta. Jeśli to są te bramy załadunkowe, już nazwijmy, to te bramy załadunkowe to jest tam, gdzie wózek widłowy jedzie, to jest tam, gdzie palety są odstawiane.
Jest ryzyko uszkodzeń mechanicznych też, to jest zawsze wpisane.
Ryzyko jest, że tak powiem, i to się najczęściej dzieje, tak? Innymi słowy, jeśli my robimy przy wdrożeniu, przy uruchamianiu systemu dostrojenie takiej bramy do warunków, w których ona pracuje, no to dostrojenie jest na dzień, powiedzmy, tego dostrajania, tak? Jeśli następnie będziemy tą bramę używać bardzo mocno, wykorzystywać, czasami zdarzy się uderzyć albo coś innego się wydarzy, zwyczajnie okaże się, że ta brama może nie widzieć z czasem wszystkiego, co widziała na początku, bo kabel może być przyciśnięty, może antena gdzieś się poluzowała, różne inne czynniki się wydarzą, takie mechaniczne, tak? Więc na przykład audyt albo zwyczajne sprawdzenie serwisowe raz na jakiś czas, umówiony czas, bo to nie o to chodzi, żeby co tydzień to robić, ale raz na jakiś czas podjechać i podkręcić, sprawdzić, czy gdzieś coś nie poluzowało, czy jakość sygnału jest taka sama jak na początku, jeśli nie, to ewentualnie ją poprawić. Jak najbardziej taki serwisowy przegląd systemu jak najbardziej jest wskazany. To mówię od strony takiej technicznej, tak? Druga sprawa to jest od strony, powiedzmy, bieżącej nowoczesności systemu, tak? Czyli przykładowo, jeśli taki system był wdrażany w 2015 roku, normalnie możemy użyć starego i modnego hasła, jak działa, to nie ruszaj, nie? No ale umówmy się, po stronie systemów klienta wchodzą nowe na przykład regulacje bezpieczeństwa, tak? Firmy też się rozwijają. Żeby nasz system z 2015 roku nadążył za nowoczesnymi standardami, polityką bezpieczeństwa i innymi różnymi regulacjami, my musimy raz na jakiś czas na przykład zaktualizować system. My nie musimy robić nowego developmentu, bo to dalej jest ten sam system, ale na przykład jakiś tam update zabezpieczeń, update nowego sposobu komunikacji być może i najczęściej jest wymagany. Android, wiele urządzeń teraz na Androidzie działa. Ten Android generalnie co rok mamy nową wersję. Może się zdarzyć tak, że to, co uruchomiliśmy na Androidzie w wersji 11, już na Androidzie w wersji 15 nie będzie kompatybilne, więc mimo, że ten system działa, nic nie zmieniliśmy, my musimy cały system zaktualizować, więc obie strony muszą być gotowe na to, że co jakiś czas, w zależności od punktu, który dotykamy, czyli przykładowo sprzętowo raz na przykład na rok, aktualizacje software'owe raz, nie wiem, raz na pół roku, czy raz na 2 lata, w zależności jaki system używamy, żeby mieć to gdzieś zaplanowane w takiej obsłudze systemu, tak, że uruchomiliśmy 1 września 2022, ale potem mamy plan taki maintenance'owo-serwisowy, jak ten system obsługiwać.
Powiedziałeś o aktualizacjach, a czy w przypadku systemów RFID można mówić o czymś takim jak żywotność produktu? Bo ten temat już się pojawił w naszych podcastach.
Jedyną żywotność, która mi przychodzi do głowy, to chyba odnośnie nośników RFID, I tutaj chyba też wspominałem to na pierwszym podcaście, ale przypomnę, mamy takie dwie podstawowe grupy wykorzystania nośników. To mogą być nośniki RFID w obiegu zamkniętym, czyli powiedzmy na początku kupujemy jakąś pulę nośników w miarę wytrzymałych, tagujemy nimi na przykład palety, na którym wozimy towar na produkcji. Te palety jeżdżą w obiegu zamkniętym, no to ten nośnik musi wytrzymać tam ileś set cykli, tak? Wiadomo, on nie jest nieskończenie żywotny, ale powiedzmy tych kilka lat, czy tam kilkanaście, w zależności od tego, od sposobu wykorzystania, jest w stanie wytrzymać. Druga grupa to są nośniki jednorazowe, chociażby klasyczny przykład to jest etykieta logistyczna. Etykietę logistyczną drukujemy przed wysyłką, tak? Gdzieś tam na etapie przygotowania zamówienia towaru do wysyłki. Następnie weryfikujemy, paleta pojawia się na samochodzie, samochód odjeżdża, zapominamy o nośniku. Nośnik był i go nie ma. Więc tutaj o żywotności może procesowej możemy powiedzieć, że ona jest krótka, ale oczywiście jeśli pomiędzy załadunkiem, znaczy przygotowaniem zamówienia, a jego wysyłką jest jakiś dłuższy czas, to oczywiście ten nośnik też powinien być w miarę żywotny. On nie powinien się zniszczyć w ciągu godziny, tak? Także to jedyne to. Jeśli chodzi o sam system, no to tak jak wspomniałem, żywotność systemu, no anteny pasywne raczej się nam nie zniszczą, tak? Kable, jeśli je prawidłowo położyliśmy na bramie i ich nie niszczymy, też się nie zniszczą. Żywotność może nam dotknąć na przykład urządzenia aktywne, jak jakieś, nie wiem, procesory i ewentualnie jakość systemu tego cyfrowego, logiki systemu, tak? Jeśli tam na przykład jakieś już zmiany zaszły za daleko, potrzebujemy jakieś aktualizacje, to ta żywotność, no już nie będziemy używać tego pierwotnego systemu, tylko musimy go jakby nadążać za technologią.
Wdrożenie systemu RFID to, tak jak powiedziałeś, kwestia usprawnienia, zautomatyzowania procesów, pewnej identyfikacji tego, czym dysponuje magazyn, przedsiębiorstwo, sklep i tak dalej. Ale żeby dane były użyteczne, żeby można było z nich wyciągać pewne wnioski, żeby można było je procesować, to te dane muszą trafić również do systemów zarządzania zasobami. Czy tutaj w tym przypadku sztuczna inteligencja może przyjść z pomocą, jeśli chodzi o analizę?
Ostatnimi laty każde oprogramowanie jakąś tam, nazwijmy to, wtyczkę AI dostaje, tak? Czyli najprawdopodobniej te systemy WMS-owe, ERP-owe jakąś inteligencję do analizy danych na pewno będą miały, bo tutaj przypomnę, system RFID to z jednej strony jest identyfikacja, to jest jakby jego cel, my identyfikujemy, co się porusza, ale ponieważ skala tego, co się porusza, przemieszcza po naszych obiektach, na bramach, na liniach produkcyjnych jest duża, to ilość danych, którą generują systemy RFID, jest też oczywiście ogromna. Analizowanie tego, nie wiem, dana po danej nie ma sensu. My też nie generujemy nie wiadomo jakich danych. My tak naprawdę generujemy 3-4 informacje. To jest, powiedzmy, ID produktu, jego lokalizacja, czas, kiedy to się wydarzyło, ewentualnie czasami kierunek, jeśli to ma znaczenie. Te 3-4 informacje przesłane do systemu na przykład WMS-owego albo systemu ERP, to jest baza do tego, żeby wyszukiwać szablony zachowań, tak? Co schodzi, gdzie są najczęstsze pomyłki. Ta logika, ta powiedzmy sztuczna inteligencja wyciągająca wiedzę z tych danych leży po stronie systemów nadrzędnych. My te dane tam poprzez integrację wrzucamy. To jest jakby nasza rola jako firmy, która takie integracje i wdrożenia systemów RFID przeprowadza.
Jak wygląda wasza ocena sytuacji, jeśli chodzi o integrację danych z RFID z systemem zarządzania przedsiębiorstwem? Musicie wejść, zobaczyć, sprawdzić, czy to się da zrobić, w jaki sposób połączyć źródło danych z bazą danych.
Dobre pytanie. To też wspominałem, że to jest może czasami jeden z tematów takich pomijanych albo niedoszacowanych, nazwijmy to, że ta integracja, a to połączymy dwa systemy. To połączymy dwa systemy, to jest zaangażowanie dwóch zespołów na długi, długi czas. Oczywiście mówimy też o skali integracji. Jeżeli to jest wprowadzenie jednej danej, naprawdę prostej informacji, to nie musi być aż tak, powiedzmy, czasochłonne, zasobochłonne, tak bym to nazwał, ale tutaj musimy mówić o integracji dwukierunkowej, bo to, że my identyfikujemy przemieszczanie się towaru, to jest jedna rzecz, czyli można powiedzieć, system RFID identyfikuje, co się pojawiło na produkcji, na magazynie, na załadunku i my tą informacją jesteśmy w stanie się podzielić poprzez zintegrowanie się z systemem nadrzędnym, czyli my wysyłamy informację w górę, ale żeby zweryfikować coś, weryfikacja to jest porównanie dwóch grup, tak, dwóch pakietów danych, więc żeby powiedzieć systemowi ERP, tak, na bramie numer 5, zamówienie numer 10 to jest to, które powinno być i ono zostało właściwie załadowane, to my najpierw to takie treść tego zamówienia, co mamy porównać, musimy dostać z systemu nadrzędnego. I tu mamy kierunek odwrotny, czyli i zintegrowanie się w takim znaczeniu, że system ERP wysyła do nas na przykład listę zamówień na serwer, my z tego serwera rozsyłamy to na odpowiednie bramy, które czekają w gotowości. Jak operator wybierze dane zamówienie, wtedy następuje weryfikacja. I dopiero po weryfikacji informujemy, tak to zamówienie zostało prawidłowo załadowane i kiedy ewentualnie zostało załadowane, ale tylko częściowo lub tam jakieś inne statusy, jak sobie to ustalimy. Niemniej jednak chodzi o to, że mamy integrację dwukierunkową, zarówno system ERP i WMS wysyła do nas jakieś informacje, jeśli potrzebuje Turck, zweryfikuj, sprawdź poprawność, ewentualnie powiedz mi, co się dzieje tam na obiekcie, co przejechało przez bramę. Wtedy my informujemy w górę. I tak naprawdę Im więcej punktów styku tych informacji, te informacje muszą gdzieś tam przemieszczać lub te telegramy są bardziej rozbudowane, bo klient na przykład potrzebuje, wymaga, żeby ta treść zamówienia była jeszcze bardziej rozbudowana, no to integracja robi się takim dość znaczącym punktem w takim wdrożeniu systemu RFID. Oczywiście muszę też nadmienić, że nasza jakby koncepcja i generalnie chyba koncepcja systemów RFID jest taka, że my dostarczamy rozwiązanie w warstwie middleware, czyli nasze oprogramowanie jest oprogramowaniem pośredniczącym pomiędzy fizycznym procesem a systemem nadrzędnym. W takim znaczeniu, że cokolwiek my będziemy śledzić, te dane i tak przechowujemy u siebie na serwerze. Więc jeśli klient chce zacząć z RFID, nie musi być tej integracji, jeśli tych danych nie potrzebuje mieć na już w systemie u siebie. On będzie miał dostęp z poziomu serwera, może je na przykład eksportować do systemów analitycznych.
Historyczne też?
Historyczne dokładnie, czyli przykładowo, nie wiem, zróbmy takiego pilota, że jeśli oczywiście pilot miałby tylko to na celu, że powiedzmy stawiamy niezależny system RFID, na razie nie integrujemy się po to, żeby też jakby nie łączyć dwóch ekosystemów. Uruchamiamy system RFID, z dwóch bram na przykład rejestrujemy dane, informacje. Te informacje jesteśmy w stanie na przykład wyeksportować do jakiegoś narzędzia analitycznego, które nam pokazuje coś. Dopiero wynik takiego działania pozwala nam powiedzieć, aha, to my teraz potrzebujemy zintegrować się w taki, a w taki sposób. Wtedy rozszerzamy. Czyli jakby brak integracji nie oznacza brak możliwości wykorzystania RFID, ale oczywiście najczęściej ta integracja finalnie musi się tam znaleźć, bo to system WMS albo ERP potrzebuje tych danych, a nie ktoś do Excela. Umówmy się, automatyzować po to, żeby eksportować do Excela, troszeczkę trąci myszką.
Dokładnie tak, to celne spostrzeżenie. Bartku, teraz trochę wyjdźmy może na bardziej ogólny poziom jeszcze, bo zdaje się, że ten świat logistyki i magazynowania jest dzisiaj zupełnie inny. To jest całe środowisko, to jest całe takie uniwersum. To się zmieniło diametralnie w ostatnich kilkunastu latach. To jest jakaś kolosalna zmiana, z której nie wszyscy chyba zdają sobie sprawę.
Zgadza się. Podam może taki przykład. Ja z RFID mam do czynienia, no, powiedzmy około 20 lat. I to RFID, które mamy teraz, a które było w 2005 roku, to jest całkowicie inne RFID. Z jednej strony technologicznie, umówmy się, to nie jest to samo RFID, przeszło ogromną ewolucję czy rewolucję nawet, jeśli chodzi o jakość wykrywania, identyfikowania tego, co możemy wykryć, a dwa, ilość danych, które po prostu zwyczajnie na rynku się pojawiła, tak? Innymi słowy, w 2006 roku, gdybym przyszedł z tym samym systemem teraz, nawet dobrym, i mówił, że możesz wykrywać wszystko, co chcesz, ktoś by powiedział, ale to nie jest ta skala. My nie mamy tylu pomyłek, my nie mamy tylu wysyłek, to my działamy, my spokojnie tu Excelem czy kartką jesteśmy w stanie, oczywiście jest to problematyczne, ale dajemy radę. No ale przyszedł ten 2.12, 2.15, 2, nie wiem, 17 Nagle boom na e-commerce, wszyscy zaczynamy zamawiać zdalnie, w dużych ilościach, na już, na wczoraj, no i powstające jak grzyby po deszczu centra dystrybucyjne, wysyłki, załadunki i nagle okazuje się, że żeby nadgonić nad skalą biznesu, no już tego Excelem i papierem nie zrobimy. Z jednej strony RFID jest do tego, żeby eliminować bieżące problemy, czyli ja wiem, co załadowałem, ciągle będę się do tego przykładu odwoływał, a dwa, jak już wyeliminowaliśmy problemy, to jak odbić się, żeby jeszcze przetwarzać więcej, żeby ta skala z, nie wiem, ze 100 zrobiła się o 0 więcej i kolejne 0. Także tutaj to jakby jak najbardziej RFID, pomimo że tak, swoje korzenie ma gdzieś tam w latach powojennych, potem powolny rozwój, to gdybyśmy zrobili taką linię, taki wykres, to ten boom to jest ostatnie powiedzmy 10 lat na RFID.
Ale czy sądzisz, że jest jeszcze, no tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jest jeszcze jakieś pole do rozwoju tej technologii? W jakim kierunku ona może się rozwijać jeszcze?
Widzieć więcej, są tak zwane sensor tagi na rynku, które poza identyfikacją samego produktu też monitorują stan tego produktu, jak wilgotność, temperatura czy ruch. To jest kierunek odnośnie, można powiedzieć, poszerzania zastosowań RFID, ale w samym RFID, gdybyśmy taki nośnik, ten sam nośnik RFID, który był w 2005, a który jest w 2025, a podejrzewam, o jakim planują producenci w 2035, czułość.
Mhm.
Czułość w takim znaczeniu, że jesteśmy go w stanie wykryć przy mniejszej mocy, z większej odległości. W takim znaczeniu my żyjemy wśród fal radiowych. My nie żyjemy tylko gdzie jest RFID, my mamy Wi-Fi, my mamy wszędzie różne punkty dostępowe. Gdyby udało się pokazać, jak fale radiowe wyglądają, to prawdopodobnie byliśmy w takim jednym wielkim sosie. Więc wykrycie poprawne produktów, które chcemy identyfikować pośród trudno identyfikowalnych materiałów, no to w tym momencie rozwój nośników w takim znaczeniu, że są bardziej czułe na niewielką ilość sygnału, penetrują inne rodzaje materiałów, jak najbardziej to jest kierunek, który nam pozwala po prostu, mówię, widzieć więcej w jeszcze bardziej skomplikowanych warunkach. Nie wszystko przeskoczymy, ale jak najbardziej tak.
A skąd czerpiesz wiedzę na temat RFID? Są jakieś opracowania naukowe? Czy tutaj trzeba zdać się troszeczkę na siebie i jednak rozpoznawać na podstawie własnych doświadczeń?
Dobre pytanie, dobry punkt. Niestety ja nie znalazłem, a tak jak wspomniałem, 20 lat gdzieś się z tym RFID spotykam. I nie ma opracowań, nie ma, nazwijmy to, nie ma szkół RFID, tak? Nie ma kierunku inżynier RFID, który od A do Z pozna, jak to funkcjonuje, jak to poprawnie powinno funkcjonować, jak taki projekt poprawnie wdrożyć, jakie ryzyka należy wziąć pod uwagę. Najlepszą książką jest obiekt. <laughs> Tak bym to podsumował. Najlepszą książką jest obiekt i klient, z którym się rozmawia, bo to klienci podsuwają tak naprawdę pomysły, gdzie RFID można zastosować. Każdy ma inny problem, znaczy inaczej, z jego punktu widzenia to jest inny problem, ale finalnie to są te same pogrupowane scenariusze, czyli tak jak wspominałem, załadunek, nie wiem, śledzenie na produkcji, jakaś kompletacja i tak dalej.
Więc jesteśmy w stanie jakby to pogrupować. No niemniej jednak nie ma książek opracowujących takie rzeczy. Po prostu trzeba pójść na obiekt, spotkać się z jednym tematem, drugim, trzecim, czwartym. To jest wiedza praktyczna tak naprawdę, nie? O ile mówimy o oprogramowaniu, wiadomo, to jest coś, co się instaluje, to to oprogramowanie fizycznie funkcjonuje ze sprzętem, z tym nośnikiem, który jest widoczny albo niewidoczny i co wtedy zrobić? Tego prezentacją się nie załatwi, tego poprzez Teamsa też się nie załatwi. No trzeba po prostu pojechać na obiekt, sprawdzić, potestować właśnie na początku albo w trakcie, zarysować możliwe ryzyka, możliwe granice działania tego RFID i spróbować zbudować z tego działające rozwiązanie.
Pozwolę sobie zakończyć nasze spotkanie taką konstatacją, że RFID dla niektórych może brzmieć dosyć obco, ale tak naprawdę jest to technologia, z którą my, też klienci, mamy do czynienia tak naprawdę na co dzień, bo jak gdzieś idziemy do sklepu, to bardzo często na produkcie też widzimy takie tajemnicze naklejki, które są sensorami.
Jak najbardziej. No, sklep to jest jedno. <laughs> RFID też funkcjonuje w bibliotekach, w pralniach, RFID w kontroli dostępu. Mamy kartę, jak przychodzimy do pracy, prawdopodobnie będzie to karta dostępowa, która ma w środku RFID, więc RFID naprawdę jest szeroko, szeroko wykorzystywane. Ja akurat osobiście skupiam się na tej części przemysłowej, tak jak wspomniałeś, produkcja, magazyny, logistyka. Tak, ale RFID to są o wiele, wiele więcej zastosowań i wydaje mi się, że będzie jeszcze i więcej.
Powiedziałeś, że RFID będzie się rozwijało. My będziemy śledzić ten rozwój na pewno też w podcaście Turck Talk Świat Automatyki. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Naszym gościem był Bartek Besz z Turck Polska. Dziękuję, Bartku, za wyczerpującą wiedzę na temat RFID.
Dziękuję również za zaproszenie i liczę na to, że to nie jest nasz ostatni raz.
Dziękuję. Turck Talk Świat Automatyki na Spotify, YouTube. Nie przegapcie również kolejnych odcinków. Dziękuję. Dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Tomasz Bazan.